Piraci! Witam was serdecznie na kolejnym odcinku z openingu kart One Piece'a. Oczywiście wyprzedzamy o co najmniej kilka miesięcy dodatki angielskie i właśnie dzięki temu, że otwieramy te karty, wiemy, na co możemy się przygotować, jeśli chodzi o openingi angielskie. A przed nami coś wyjątkowego, bo jest to dodatek, który po raz pierwszy od samego zarania początku, jeśli chodzi o istnienie kart One Piece'a, pojawił się w wersji właśnie takiej unikalnej, porównując do Pokemonów, taki Paldea Fates. To jest właśnie ten, tego sortu właśnie boksik. I w tym secie oczywiście nie ma tutaj jakiegoś super ekstra, nie wiem, shiny postaci, shiny piratów, bo to nie są Pokemony, ale jest i przede wszystkim jedna unikalna postać. Chopper. Chopper, oczywiście doktor e, Słomkowych, pojawił się dosyć późno i każdą postać w One Piece'ie kocha się za historię. Jest to w mojej opinii najlepsza napisana manga ever. Bo tutaj tak naprawdę każda postać, która jest prezentowana, ma swoją historię. Mroczną lub też bardziej ciekawą, lub też mniej ciekawą, ale każda ma tak naprawdę coś, co da się z nią utożsamić. I właśnie prędzej czy później z nią się albo zżywamy, lub też cieszymy się, że ona po prostu daje się ponieść i koniec końców po prostu później znika w przepaści e, całej historii, jaką jest One Piece. Mamy co najmniej dziesięć różnych kart, które nas interesuje niesamowicie i mam nadzieję, że co najmniej jedną znajdziemy. Mam takie wrażenie, że to jest w końcu, oczywiście patrząc na to, jaki mieliśmy opening z O P cztery, że ten dodatek da nam coś w końcu interesującego. Do tej pory jak otworzyłem chyba w sumie jakieś chyba z dziesięć booster boxów japońskich, nie trafiłem ani jednej mangi. No i oczywiście z racji tego, że nawet sam tutaj ten dodatek, mimo że jest nowy, ale e, tylko jakieś bodajże chyba pięć sztuk mangowego właśnie naszego Choppera było wydropione w Europie dla tych, którzy sprzedają tą kartę. Na chwilę obecną ta karta, z tego co patrzyłem, to jest wyceniana na około tysiąc euro. Także sporo jak na początek, ale sądzę, że to spadnie do około dwóch i pół tysiąca, aczkolwiek to jest, szczerze mówiąc, Chopper, więc mam wrażenie, że to też może się utrzymać. Ja byłem w ogóle mega zaskoczony, że sam y, tutaj Zoro spadł mega, jeśli chodzi o swoją rzadkość i po prostu było większe, tutaj będą były większe dropy, jeśli chodzi o ten dodatek, jakim oczywiście jest zero F O P zero sześć, ale się okazało, że prawdopodobnie japońscy tutaj drukarze zrobili tego więcej, więcej osób trafiło. Spójrzmy teraz, co się kroi, e, dzieje w E B zero jeden. Spójrzmy tak naprawdę, jakie w ogóle karty się tu kryją. To oczywiście jest e, Going Merry. O, to jeszcze oczywiście jest Wano. I mamy tutaj C P nine. Mam nadzieję, że tutaj nie podarują mi booster boxa z żadnym dropem. <laughs> Aczkolwiek nie powinno tak się zdarzyć.
Tego nawet nie kojarzę, ale jest to tak jakby, no, bajkowa postać troszeczkę. Nie pamiętam. Wilki z Impendela. Tutaj jest ten, to jest z początku, zaraz obok naszego wielorybka. Ło, mamy tutaj Shirahoshi, ale to jest S R K. Zwykła S R K Shirahoshi. Także S R K trafiona pierwsza. Nie jest to taki super ekstra drop. W angielskich być może tak by to było, ale tutaj tak nie ma. O matko, jedyna to jest jakaś... To jest Charlotte. Z rodzinki Charlotte, ale tej nie kojarzę kompletnie. <laughs> Nie kojarzę. To jest Brook. Oczywiście przed tym, co się mu stało. Tego nie kojarzę. I mamy złotą kartę eventową. Gdzieś tam z środka wyciągnąłem. No i oczywiście w tym dodatku mamy no sporo. No przede wszystkim ten jeden unikalny, a reszta tak naprawdę jest mega duży skok, jeśli chodzi o wartościowość tych kart, bo no ludzie bardzo się utożsamiają z Chopperem, mimo że oczywiście tutaj wersja bodajże Super Rare V dwa jest też dosyć ciekawa, ale no niestety to jest Wano, biały dzik, którego oczywiście zapokonał, no i zabił wcześniej oczywiście nasz tutaj e, Shogun, znaczy przyszły, przeszły Shogun. I tutaj mamy, ojoj, tej postaci nawet nie kojarzę. Tej postaci nie kojarzę kompletnie. Aczkolwiek może być to, nie, mister Tu, nie, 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 to nie jest mister Tu, chociaż kurde, ale tutaj Oden. Oden, kiedyś pamiętam, otwierałem, to zapomniałem o jego imieniu, a teraz oczywiście biały, biały dzik był pokonany przez Odena. O, coś tam widziałem, coś tutaj wpadło i to nie jest y, manga. <laughs> To nie jest manga. To nie jest manga. Mamy tutaj Cavendisha. To jest Cavendish i to jest zwykła S R K. Czyli to nie jest jakiś super, super ekstra drop jeszcze. Mam nadzieję, że jednak będzie, ale to jest Cavendish. Bardzo ładna S R K. Bardzo ładna S R K. Patrząc na jego umiejętności. Tylko no, są to umiejętności tak naprawdę ukryte, gdzie oczywiście on nie ma nad nimi kontroli tak do końca, bo jednak walczy z tą swoją drugą mocą. Ale można tutaj dyskutować na ten temat. Czy on właśnie pojął, jak to ma działać, czy też nie. I mamy tutaj Killera. Ta postać lidera. W ogóle nie wiedziałem, że ta postać w ogóle jest jako lider. E, tutaj nasz żołnierzyk bez jednej nogi. No i później to był czempion Dressrosy. Karta mam wrażenie, tak jakby wysunięte były z tych boosterów, ale to tylko i wyłącznie może to, że ja tak wyciągam te karty. To jest... Ojoj. Tej postaci nie do końca kojarzę, ale na pewno mi się bardzo przypomina, jakby to, chociaż nie, jest za bardzo skórzany. Z dużo ma skóry. Z... To jest V nine, V, V siedem, sorry, V siedem, ale nie pamiętam dokładnie. Chociaż Water siedem. To jest Water siedem, dlaczego ja nie skojarzyłem wcześniej?
V siedem to jest Water siedem, w skrócie. A tamta laska prawdopodobnie właśnie była z C P dziewięć, C P dziewięć, tyle że na Water siedem była pod przykrywką. No i wszystko wyjaśnione. Muszę lepiej postarać się wyciągać te boostery, bo no tutaj coś nie działa po mojej myśli. Ten to jest, ojeju, nie wypadłem teraz z głowy kompletnie. Mam, o, to jest z, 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 z Terror Barku. Z Terror Barku. Postać. Oj, ten taki gigant, który był potężny, ale został wskrzeszony przez... Yy... Nie pamiętam. <laughs> Jeju, to jest za dużo tych postaci. I oczywiście gdyby to było po angielsku, być może szybciej bym zapamiętał, ale gdy są po japońsku, to tak ciężko zapamiętać. Serio, te imiona i, na, i w ogóle karty, tyle, tyle postaci po prostu, które są sygnaturowe. No i sorry, ale jaka manga może poszczycić się tutaj ponad tysięczną ilością odcinków? To nie są jakieś, ale no takie, które mają tyle postaci, które wpadają w pamięć i też które warto pamiętać i mają karcianki, raczej żadne. Także no jest to w pewien sposób unikalność. Jest Brook, S R K Brooka. Bardzo ładna karta, ale oczywiście Rerka V dwa bodajże jest o wiele bardziej ciekawa. Jest bardzo ładna i takie jakby takie wrogość jest widziana w Brooku. Ale to nie jest też karta, którą powiedziałbym, że mógłbym wrzucić do toploadera. Jeszcze przynajmniej sporo boosterów. Zaraz się okaże, co... Czy w ogóle miałem szczęście, czy jednak O P zero siedem może będzie to kolejny, który bym chciał otworzyć? Tutaj widzę chyba S R K, nie, to jest eventowa karta. Tu jest eventowa karta. O, ale fajnie, trafiła się. No bo on formalnie nabył, nazywał, kazał nazywać się Odenem, ale to jest laska. I bardzo ładnie zaprojektowana. Bardzo ładnie zaprojektowana ta postać jest. Zarówno historycznie, jak i też yy, te, to ten nie, nie kojarzę, ale oczywiście ma den, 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 den ushi, den, den ushi. Yy, yy, I co? Także no dosyć ciekawie, ciekawie. Mimo że mamy design świetny, to oprócz tego jeszcze historia ładnie zaprezentowana. Tutaj też widzę nieciekawie, ale ta jedna karta z tyłu mogła być schowana, nie? Ale jakoś lepiej mogłoby otwierać te boostery. O, mister One. mister One też jakoś tak niekoniecznie te dropy wpadają. Wpadły te S R-ki, co prawda, dwie, które zahibernowałem, powiedzmy już. O, tutaj już ładnie bez tej ostatniej karty nie wyciągnęła się. Pewnie dlatego, że jest właśnie tutaj, to jest, o, to jest z, z ekipy najgorsza, najgorsze pokolenie, nie? Zadawanie obrażeń poprzez dźwięki. Bardzo fajna umiejętność. No i dopiero później ktoś tam po-, powiedział, pokazał, jak ona działa formalnie. Nie wiem, jak wygląda opening angielskich booster, angielskich booster boxów i w ogóle jak wygląda sprawa z y, dropami, ale tutaj jeden na dwadzieścia cztery. Takie troszkę, trochę słabo, <laughs> nie powiem. To jest, ojeju, ten, który był od ziomka, który w ogóle w przeszłości miał, ten, który był uznawany za kłamcę, ale on pierwszy znalazł y, tutaj Skype'ę. Także pamiętam, ten koleś jest mega mocny. O, tutaj Love i to jest Skypiei. Władca, król, y, nie Bóg. Bóg, który został strącony z jego umiejętności. Aczkolwiek on miał chyba nieśmiertelność, ale dużo to mu nie dawało, bo ta nieśmiertelność też była po stronie troszeczkę tego Enela. Koniec końców nie wiem, czemu ten Bóg nie był w stanie go pokonać. Serio? Wow, jak wygląda tutaj sprawa. Co to w ogóle? A, patrz, co tu się dzieje. To jest sytuacja, kiedy on walczył z Usoppem i pokonał Usoppa i on się od-, oddalił jako przegrany, ale na równi chciał walczyć właśnie z e, kapitanem, bo oczywiście no chciał uratować Going Merry. Jednak mu się to nie udało. O i jest! Jest! Mamy, to jest właśnie S R K, ta unikalna karta. Coś czułem, że mam w sobie coś z Brooka. Mam coś czułem, że mam w sobie z Brooka. I oczywiście jest to wielorybek, który czeka do tej pory na to, aż wróci Brook do niego. No, piękna karta, patrzcie. Takie karty się nie podrobi. Twórca, twórca tych kart, to jest dopiero w ogóle zrobić takie karty, to jest dopiero sztuka. W tej chwili to naprawdę każda karcianka stoi przed y, wielkim e, takim wyzwaniem, bo jeżeli ma grafiki takie niskolotne, jeśli chodzi o pr-, w, tej sztukę wydruku, no to traci na wartości wszystko. Ale jest jeden minus, bo z tego co pamiętam, to ta karta wpada jak szalona. Także to nie jest jakiś super ekstra drop, niestety. Ale jest, jest unikat, jest unikat. Ale to nie jest coś super rzadkiego. Czy jest w ogóle szansa, żeby wydropiło coś się jeszcze? Raczej już wątpię. W tej chwili to był jeden drop i to jest tyle. Tutaj jest, o, ta, która e, unikała, nie, która strzelała do Luffy'ego, kiedy walczył z Katakurim. No i oczywiście dawała Katakuriemu, swojemu bratu, dużą przewagę. Niestety. Sorry, że w ogóle nie krzyczałem, nie krzyczałem przy e, tutaj e, wydrobieniu tego wielorybka, ale mam taką świadomość jeszcze na końcu e, z tyłu głowy, że syn właśnie w tej chwili usypia i jest problem. <laughs> Sanji, bardzo ładna grafika, ale no jednak to nie jest to, co ludzie lubią. No, sorry. Ale stworzenie kart mangowych, gdyby takie coś stworzyli karty mangowe w Pokemonach, to definitywnie by ludzie zwariowali i może by wrócili do openingów kart albo w ogóle samej rozgrywki. Na pewno kolekcjonersko byłoby to bardzo dobrze widziane. Zadowolony mogę już się poczuć, tak sądzę.
Luffy, karta, to, to tej nie kojarzę w ogóle. Kompletnie, chociaż, chociaż nie, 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 nie kojarzę. Aczkolwiek może ona być z... Mm, B W, no nie wiem, to jest chyba, mi się wydaje, że to jest ta najsilniejsza babka tych, co walczyli z piratami i chcieli być właśnie tej hierarchii tam Alsanda i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest tam, ale ona nie miała nic. Walka C P dziewięć z... On jest chyba, czyli na koniec Pauli, Pauli. No i tu też nie spodziewam niczego wyjątkowego, tu jakby mały. To jest porównanie. Mały wielorybek i duży wielorybek. No i on oczywiście on oczekuje go, nie spotkał go jeszcze w tym, w tej formie, w tej postaci. Ojoj, dobra. I na końcu będziemy mieć e, Hiyori. To jest chyba Hiyori. Chociaż nie, to jest Toki. Chociaż chyba Hiyori. Chyba Hiyori to jest. Bo to jest Hiyori. <laughs> Zawsze Toki i Hiyori mi się bardzo kojarzą, że to są te same postacie. I tak się prezentowało oczywiście opening E B jeden, czyli dodatku specjalnego Memorial bodajże Special, z dodatku oczywiście kart One Piece'a. Jeśli wam się odcinek podobał, dajcie znać, którą wy kartę najbardziej lubicie, dajcie znać oczywiście w komentarzach, która wam się najbardziej podoba oprócz mangowej, lub też jako postać z One Piece'a wam się najbardziej podoba. Dajcie znać oczywiście w komentarzach. Tyle z mojej strony, widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się, heja!